Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym krótkim filmie, właściwie ogłoszeniu, a właściwie podziękowaniu. Słuchajcie, przekroczyłem próg 4000 subskrypcji. W momencie, kiedy publikuję ten film, zdaje się, że już jest nawet 4200 i cały czas rośnie. Bardzo Wam za to dziękuję, ale i nie tylko, ponieważ no, subskrypcje same w sobie się nie liczą. Liczy się to, że moje filmy Wam się podobają, że je oglądacie, że jak macie uwagi, to są zawsze to bardzo budujące uwagi. Nie tylko pozytywne, ale też i pojawia się też krytyka, ale ta krytyka zawsze mi pomaga, bo potraficie pisać bardzo sensownie, z kulturą i odkąd funkcjonuję na YouTubie jakoś tak bardziej, zdarzyło mi się tylko raz naprawdę wywalić komentarz taki typu jesteś taki, a taki, a taki, wyglądasz taki, tak, a tak wszystkie wasze komentarze, wszystkie inne są naprawdę bardzo wartościowe. Poza tym dziękuję Wam też za to, że sami chcecie wspierać kanał, pytacie mnie, jak można pomagać, za to, że lajkujecie mój fanpage na Facebooku i tam mi też wysyłacie prywatne wiadomości z różnymi pomysłami na odcinki, z opiniami. Podoba mi się, że prowadzicie często fajną dyskusję w komentarzach pod moimi filmami. Nie zawsze bezpośrednio zwracając się do mnie, ale też często obserwuję, że między sobą potraficie bardzo fajnie i kulturalnie dyskutować. Pod let's playami z Bioshocka pojawiają się różne ciekawostki, o których nawet ja nie wiedziałem, a część z Was na przykład je zna. To też mi się bardzo podoba. Sami się pytacie, czy mogę polecić jakieś darmowe gry i dać reflinki i też mnie wspieracie w ten sposób. Oglądacie, przyjęliście bardzo ciepło nową serię, czyli tą Czy Wiesz, którą publikuję codziennie rano i oglądacie, widzę, że oglądalność jest duża tej serii, oglądacie całą playlistę, w ten sposób też wspieracie kanał, bo YouTube to odnotowuje. Ponadto zauważyłem też, to jest już dla mnie w ogóle niesamowicie pozytywny ewenement, słuchajcie, że niespecjalnie przewijacie reklamy, to znaczy oglądacie te reklamy, które YouTube gdzieś tam wstawia i wiadomo, YouTube strasznie przecina kasę z tego, w sensie Polaków traktuje dużo gorzej niż Amerykanów. U nas to są jakieś grosze, ale po prostu zauważyłem na wykresach, że ten współczynnik po prostu oglądalności mi wzrósł, za co też Wam bardzo dziękuję, bo wiadomo, że grosz do grosza sobie tam odkładam, gdzieś nawet rzadko tam w ogóle sprawdzam, bo to są naprawdę groszowe sprawy, ale to się wszystko odkłada i kumuluje i kiedyś będę mógł za to kupić jakiś sprzęt, jakieś lepsze oświetlenie, czy jakąś taką fajniejszą kamerę na przykład, żebym mógł kręcić, wiecie, gdzieś poza domem, na jakichś eventach, pokazach i tak dalej, i tak dalej. Póki co radzę sobie telefonem, ale chyba nie jest najgorzej. Zauważyliście też poprawę jakości w ostatnich let's playach, poprawę jakości dźwięku. Po prostu mogę teraz troszkę bliżej trzymać mikrofon, a właściwie dyktafon, a właściwie telefon, trochę bliżej go trzymać twarzy, bo po prostu mam lepszy odszumiacz i jakieś tam takie pyknięcia i syknięcia ten program, którego teraz używam, po prostu lepiej usuwa. W związku z tym mogę sobie pozwolić na to, żeby ten mikrofon stał po prostu bliżej mnie i mogę bardziej do niego mówić. No i jeszcze raz Wam dziękuję, bo bez Was nie byłoby mnie tutaj, nie byłoby sensu nic nagrywać, jeśli Wy byście tego nie oglądali, nie czerpali z tego przyjemności. Mam nadzieję, że w takim wypadku czerpiecie z tego choć w połowie taką przyjemność, jak to, kiedy ja widzę, że Wam się podoba i wtedy, kiedy nagrywam jakieś kolejne filmy dla Was i widzę, że to się Wam przydaje, że czegoś się możecie z tego dowiedzieć. Mnie to bardzo buduje i motywuje do dalszej pracy. Więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za 4000 subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Teraz, jak widzicie, staram się, żeby przynajmniej 2 dziennie wchodziły, docelowo 3 i żeby zawsze było trochę różnorodnie. W tym tygodniu Wiedźmin, ale wracamy niedługo do tej różnorodności tematów, bo ileż można mówić też o Wiedźminie. W każdym razie jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.